Do waszej matury zostało 20 dni, a dzisiaj kontynuujemy sobie wielomiany. Zrobimy sobie zadanie otwarte, troszkę innego typu, no niby proste, niby tego, ale uznałem, że wam pokażę, no tak, żeby was nie zaskoczyło tego typu zadanie na maturze. Zapraszam.
A po co mi ta matma?
No i oczywiście standardowo trzymajcie odpowiedzi do zadań z tamtej pracy domowej. Liczby 3 i minus 1 są pierwiastkami wielomianu. W od x równa się 2x do trzeciej plus ax kwadrat plus bx plus 30. Wyznacz wartości współczynników a i b. No dobrze, to to, co mówiliśmy w poprzednim materiale o wielomianach, znaczy w sumie dwa poprzednie, z tego co mi się kojarzy, no to jeżeli jakieś liczby są pierwiastkami wielomianu, to wiemy, że w od tego x równego 3 musi dać nam 0, bo to innymi słowy ta trójka jest miejscem zerowym tego wielomianu również. A z drugiej strony wiemy, że skoro minus 1, to również w od minus 1 musi dać nam 0, tak? To są te ważne rzeczy. Jedyne, co musimy zrobić w tym zadaniu, to wstawić tutaj dwa razy to, co wiemy, czyli po pierwsze, z tego pierwszego równania będzie wynikać, że tu będzie 0, jeżeli za tak każdego tego x, który jest tutaj, wstawię 3, czyli że tu będzie 2 razy 3 do potęgi trzeciej plus a razy 2 do potęgi drugiej plus b razy, czemu 2? No 3 przecież, 3 tutaj jest, a potem są głupie błędy właśnie, jak się człowiek śpieszy. No to b razy 3, no i plus 30. Natomiast z tego będzie wynikać, że my to dostaniemy owszem 0, ale wtedy, gdy za x tym razem wstawimy minus 1, czyli tu będzie 2 razy, no i potęgowanie z minusem to minus 1 do trzeciej plus a razy moje minus 1 tym razem do kwadratu plus b razy minus 1 plus 30. I taki mam układzik do rozwiązania. No dobra, to robimy sobie już porządki. 0 będzie równe 3 razy 3, 9 razy 3, 27 i razy 2, 54, tak? To nie jest 6 do trzeciej, kolejność działań. Najpierw potęga, później mnożenie. Plus 3 do kwadratu 9, czyli 9a, plus 3b, plus 30. No dobra, a drugie równanie 0 równa się minus 1 do nieparzystej potęgi to będzie minus 1 razy 2 to będzie minus 2. Minus 1 do parzystej potęgi to będzie już 1 razy a to będzie plus a. I tu b razy minus 1 to będzie po prostu minus b. I plus 30. No dobra, mamy taki układ, robimy porządek. Myślę, że liczby na jedną stronę, niewiadome na drugą. Ja to zamienię jeszcze stronami, czyli tu zamienię sobie, czyli będzie 9a plus 3b, tak? Zamieniam to na drugą stronę. 54 plus 30 to będzie 84, ale przerzucę, czyli będzie minus 84. Tu mi zostaje a minus b równa się minus 2 plus 30 to będzie 28 na drugą stronę, czyli minus 28. I taki układ mamy do rozwiązania. No słuchajcie, co metoda chyba, ja bym to podzielił przez 3, bo tu widać, że dziewiątka i trójka się podzieli. 8 plus 4 daje 12, więc też się na 3 podzieli. Czyli tu mamy 3a plus b, a tu będzie, no dobra, 90 na 3 to by 60 na 3 to jest 20 i zostaje 24 na 3 to 8, czyli na minusie 28. A tu mamy a minus b równe też minus 28. No patrzcie. No i co? No samo się rozwiązuje, bo tutaj mamy przeciwny współczynnik przy b. Tu jest 1 na plusie, to jest minus 1. Także szkoda aż cokolwiek innego, dodajemy to stronami. 3a plus a to jest 4a, b się redukuje, no a tu zostanie minus 56. No to dzielimy sobie to na 4, to nasze a będzie ile równe? No 60 na 4 15, ale o 1 mniej, czyli będzie minus 14. No i jeszcze trzeba b do tego doliczyć. No to b doliczyć możemy chyba z tego równania najłatwiej, czyli tu będzie minus 14 minus b równa się minus 28, no to z tego będzie minus b równe minus 28 plus 14, czyli tu będzie minus 14, czyli b wychodzi z tego, widzę, równe 14. Mieliśmy obliczyć a i b, także odpowiedź a jest równe minus 14, a b jest równe 14. No widzicie, no niby wielomiany, ale układ równań, natomiast no to, że liczby są pierwiastkami, no musicie po prostu wiedzieć, jak to zadziała, bo dzięki temu ułożyliśmy tutaj układ równań. No i tyle. Macie też jakieś ciekawe zadanie z wykorzystaniem wielomianów, ale zadanie otwarte, tak żebyście ewentualnie sobie też coś takiego przećwiczyli. Miłego dnia życzę. Przypominam, że maraton na maturę rozszerzoną 20:30. Do usłyszenia.
A po co mi ta matma?
A tu trzymajcie sprawdzian na 5 z wielomianów. Tam jest więcej różnych właśnie typów zadań. Może niektórym z Was się przyda.